Ani.
Red corner, Romane Moulay Moulay, France.
Francja, narożnik czerwony, Wiktoria Rogalińska, Polska, narożnik niebieski.
Amazing. And blue corner, Wiktoria Rogalińska, Poland. Amazing boxers from uh, a number of countries, uh, most of Poland. And ladies and gentlemen, now it's time for our amazing bout uh, in uh, fifty-two kilogram weight category. Uh, it's a final, grand final of this weight category, and we are waiting for start. Uh, referee Arkadiusz Bienenstock, Poland. Drodzy Państwo, dołączył do nas kolejny znamienity gość. Pragnę w tym miejscu z największą przyjemnością przywitać starostę gliwickiego, pana Waldemara Dąbka. Witamy bardzo serdecznie. No i właśnie w takim znakomitym gronie dziś oglądamy boks. Oczywiście witamy też działaczy bokserskich, witamy przedstawicieli sponsorów, witamy tutaj, drodzy Państwo, Europlast, Domrok, przedstawiciele tych firm są razem z nami. No i oczywiście także, drodzy Państwo, więcej informacji o naszych partnerach będziemy przekazywali systematycznie, ale już teraz musimy skupić się na tym, co w ringu. A w ringu powoli wrze między tymi zawodniczkami. Jedno rozumiem, co mówi, a inna niestety nie. Ale jedno jest pewne, już za chwilę, niezależnie od tego, jakim językiem władają, połączy je bokserska pasja. Polska kontra Francja. Nietypowe starcie już za chwilę w naszym ringu.
Sędzią ringowym tego pojedynku jest pan Arkadiusz Bienenstock, Polska.
Ring three. Round one.
No bardzo jestem ciekawy tutaj postawy przede wszystkim naszej, naszej, naszej zawodniczki, która świetnie pracuje na nogach. Czy znajdzie receptę na agresywną Francuzkę?
Kapitalne ciosy Rogalińskiej. Czeka, aż Francuska po prostu przestrzeli i wtedy kapitalnym doskokiem i teraz również przy wyjściu ze zwarcia pięknie przycelowała lewym sierpem, no ale tutaj Francuska naprawdę nie można powiedzieć, że jest obijana, bo też rewanżuje się zdecydowanymi akcjami w ataku i skutecznymi akcjami. Ach, teraz niebezpieczny prawy prosty francuski wylądował na głowie Rogalińskiej. Tu Rogalińska, ale rewanżuje się pięknym prawym i lewym sierpem i jeszcze potem powtórka lewym prostym była równie skuteczna w wykonaniu naszej zawodniczki. Dobre dwa ciosy francuski na zakończenie pierwszej rundy.
Drodzy Państwo, witamy bardzo serdecznie przedstawiciela Przedsiębiorstwa Zagospodarowania Odpadów, panią Monikę Niemczyk. Bardzo nam miło, że to kolejna wspaniała osoba w naszym gronie, która nieustannie powiększa się. Tak więc, drodzy Państwo, cały czas także będziemy tutaj informowali o kolejnych znamienitych gościach, którzy są przedstawicielami zarówno sponsorów, jak i organizacji bokserskich, jak i także wielu innych grup, które pomagają nam w organizacji tego turnieju. Są także wspaniali sędziowie, nawet ci, co posiadają dwie gwiazdki. Więc, drodzy Państwo, już całkowicie poważnie mówiąc, runda druga przed nami. Second round, please.
I ci, co mają jedną też są. Round two.
Runda druga pojedynku Rogalińska Romany. Dobra akcja Rogalińskiej. No nie może, nie może zostać w narożniku. Piękny sidestep i wyjście z narożnika. No cudowne. Dobra akcja Rogalińskiej. No teraz troszeczkę spóźniła się z odejściem. No troszeczkę niespokojny jest czerwony narożnik. Trenerzy francuscy tutaj no pięknie schodzi Rogalińska z linii walki. Tutaj ma momenty naprawdę doskonałe, ale musi być czujna do samego końca, bo tutaj Francuska jest bardzo niebezpieczną zawodniczką. Strzela tymi ciosami sierpowymi bardzo mocno i celnie. O, teraz lewy sierp, no na sam koniec nosa można by powiedzieć.
Koniec rundy drugiej. No, na pewno Rogalińska wygrała tę rundę, jeżeli chodzi o punktację plus rozszerzenie dwa punkty.
Attention, attention! Please go to the medal ceremony. Please go under the television. Please go under the television for a medal ceremony.
Runda pierwsza bardzo wyrównana.
Uh, Niko Dimitrova, Adi Hanslin Rigunko, Barbara Vertes, Anna Olczak, Angelika Mingorz, Piotr Landwehr, Green Benama, and Wałecka Diana, and Kinga Mingorz.
Zobaczymy, jak będzie wyglądała runda trzecia. Francuska na pewno będzie szaleć tutaj i nie zostawi tak tej sprawy z racji jej wielkiej ambicji i
Now, please go now to a medal ceremony place.
chęci wygrania tego pojedynku.
Medal ceremony place under big screen, under the big television. We are waiting for you. Mister Henryk Wilk, Mister Henryk Wilk is waiting for you. Mister Henryk Wilk, under the door, under the door, uh, when you taking your gloves. Uh, he is in this place. So please go. Seconds out, please. Round three.
W dalszym ciągu tutaj Rogalińska naprawdę świetnie realizuje plan taktyczny. Oczywiście, że też ciosy przyjmuje z racji tej, że Francuska jest naprawdę bardzo dobrą zawodniczką, ale sprytniejsza jest, jeżeli chodzi właśnie o te zejścia z linii walki i wskoczenia potem z, z dwoma, trzema ciosami. Tak jak teraz właśnie. Prawy nie doszedł, ale lewy pięknie wymierzony. Ręce, ręce, ręce musi, muszą wracać do brody. Tutaj nie ma dwóch zdań. I teraz troszeczkę Rogalińska się spóźniła z atakiem. Była szansa naprawdę zadać ciosy. Francuska stała z opuszczonymi rękami przez moment. No jeszcze minuta i siedemnaście sekund.
Dobra akcja Rogalińskiej. Próbowała poprawić jeszcze prawym prostym. Teraz świetnie. Dobry lewy prosty w samej końcówce rundy. Ale Francuska jeszcze szuka szansy. Trafiła prawym prostym. I ostatni gong. No pan Bienenstock tutaj dyskutował z sędzią francuską, sędziną francuską. Myślę, że tam chodziło o zaznaczenie zwycięzcy. To przy remisowych punktacjach.
Ladies and gentlemen, now it's time for decision. Winner of this bout by split decision is boxer from blue corner, Wiktoria Rogalińska, Poland. Thank you for this.